Ambitny, zdolny, pełen pasji i samozaparcia. Jego sportowa kariera rozpoczęła się od kickboxingu.
W drugiej klasie tato pokierował mnie do y, trenera Kuca i tam zacząłem trenować kickboxing, później przepisałem się na boks i to jest moja pasja.
Na pierwsze treningi zaprowadził go tato. Potem przyszedł czas na boks.
Jestem wicemistrzem Polski i mistrzem Dolnego Śląska.
A czy to jest trudny sport?
No bardzo trudny, trzeba dużo trenować, biegać, naj, najtrudniejsze to bieganie. No i sparingi, nieraz mamy lima pod oczami, jest bardzo ciężko.
Za sportowe osiągnięcia, liczne sukcesy i reprezentowanie gminy Żarów Wojciech Pudłowski, piętnastoletni mieszkaniec Żarowa, otrzymał wyróżnienie i nagrodę finansową od burmistrza Leszka Michalaka.
To, co jest akcentowane w gminie Żarów, bo, bo to zdecydowanie o tym najłatwiej jest powiedzieć, to są przede wszystkim sportowcy, którzy otrzymują różnego rodzaju wyróżnienia, nagrody, czy są szerzej dostrzegani. Tak, wiadomo, jest gwiazda numer jeden, czyli Paweł Fajdek, ale cieszy co, że nie tylko w jednej dyscyplinie, nie tylko piłka nożna, nie tylko lekkoatletyka, ale przecież w tym wachlarzu są i szachiści, i judocy, i boks. Jak widać, mam nadzieję, że niedługo pływacy też nam się zaczną pojawiać, że uda nam się w końcu ten basen zrealizować. Także tych młodych sportowców utalentowanych przybywa. Też dużą rolą nauczycieli jest to, żeby ich wyłapywać, bo też mamy sporo takich przykładów, gdzie w wieku szkoły podstawowej sportowiec się świetnie zapowiada, a w gimnazjum zaczyna się za dziewczętami oglądać albo za chłopcami oglądać i gdzieś ta pasja sportowa ucieka.
Młody uczeń żarowskiego gimnazjum to nie jedyny utalentowany sportowiec w gminie Żarów.
Każdy z nas ma jakiś talent, a żeby znaleźć talent wśród naszych uczniów, to mam po to bardzo dobrych nauczycieli, którzy potrafią zdiagnozować, odnaleźć te diamenty i szlifować je w sposób najlepszy z możliwych. Moi wuefiści wynajdują te talenty, no, naszego mistrza świata Pawła Fajdka też uczyli ci sami nauczyciele, którzy uczą w tej chwili i kiedy w dziecku objawia się jakaś pasja, jakiś talent, zachwyt jakąś dodatkową dyscypliną sportu, tak jak w przypadku Wojtka Pudłowskiego jest to boks, my musimy zrobić wszystko, żeby wspierać takiego ucznia, dać mu szansę rozwoju, a jednocześnie dowartościowywać go w taki sposób, żeby pokazać, że ta jego praca jest dla nas ważna, że on doskonaląc swoje umiejętności, rozgrywając mecze czy wygrywając, przynosi nam honor, dumę, my się nim chwalimy, on u nas wisi w tablicy supergimnazjalista. Jesteśmy z niego bardzo dumni, ale dumę trzeba umieć także dziecku pokazać, bo to jest bardzo wychowawcze, bardzo skuteczne i uważam, że jeszcze z Wojtka będzie wspaniały zawodnik. Na razie to jest początek jego drogi sportowej, Ale wierzę w to, że kiedyś będziemy może mieli złoty medal.
Na samym początku jest bardzo ważna właśnie postawa trenera, bo ten trener oprócz tego, że przygotowuje pod względem motorycznym, fizycznym zawodnika, to przede wszystkim na samym początku musimy go wychować jako młodego człowieka. To, że czy on uprawia dyscyplinę boksu, lekkoatletykę czy piłkę nożną, to nie jest ważne na samym początku. Najważniejsze jest to, żeby uprawiał sport, żeby był aktywny, bo to jest najważniejsze. No i przy okazji, żeby jak najwięcej takich prawidłowych postaw społecznych, pożądanych wpoić mu na samym początku właśnie tej przygody ze sportem.
Podczas spotkania noworocznego w piątek dwudziestego czwartego stycznia rozstrzygnięty został również plebiscyt na sportową indywidualność gminy Żarów w dwa tysiące trzynastym roku. Za sportowe osiągnięcia gmina uhonorowała także Pawła Fajtka, Marka Barabasza, Adama Ciupińskiego oraz Łukasza Jadacha. Sukces ich wszystkich to również zasługa trenerów.